DIF Broker, Anna Dąbrowska. Dzisiaj mamy czwartek, dwudziestego trzeciego kwietnia. Witam serdecznie. Przed nami DAX, wykres jednogodzinny. We wtorek mówiłam, iż nie ma tutaj niższego dołka, czyli nie ma zdecydowanego potwierdzenia, iż jest to koniec korekty wzrostowej i możemy liczyć na kontynuację trendu spadkowego. Tego potwierdzenia nie mamy, czyli mamy informację, że popyt dalej tutaj jest i podtrzymuje ewentualne spadki, podtrzymuje tych shortujących i zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Na razie nie mamy rozstrzygnięcia sytuacji, czyli można do tego podejść w ciągu dnia interday na zawieranie pozycji no w tym momencie długiej, bo jesteśmy na, w dolnym ograniczeniu tego przedziału tutaj, tej konsolidacji, którą mamy. Z nadzieją jednak może, że ten ruch wzrostowy będzie kontynuowany, tak? Czyli mamy tutaj niezamkniętą lukę w dalszym ciągu. Luki lubią być zamknięte, także to może jednakże mamy tutaj szansę na zamknięcie tej luki i możemy tak też ustawiać się w tradingu. Oczywiście jak coś się zmieni, będzie niższy dołek czy wyższy szczyt, to będziemy mieli bardziej rozstrzygniętą sytuację, natomiast teraz no, dalej jest konsolidacja, nie mamy przechylenia szali z żadnych z kierunków, więc możemy zajmować pozycję w każdym z tych kierunków w momentach, kiedy do tego mamy jakby preferencje, czyli w tym momencie jesteśmy w dolnym przedziale, więc można szukać pozycji długich. Jeśli będziemy w górnych i będziemy mieli potwierdzenia, że następuje odbicie w dół, możemy szukać pozycji krótkich. Oczywiście zawsze ze stop loss pod, pod, pod tymi poziomami, tak? Czyli na teraz to wygląda całkiem, całkiem ciekawie dla DAX-u. Jeśli chodzi o amerykański indeks, wygląda to podobnie. Dzisiaj świecę tutaj ładnie się rysuje zielone, zobaczymy, jak ona się zamknie, bo teraz to wygląda dobrze, natomiast jeśli zamknie się inaczej, to, to będzie zupełnie inaczej. Teraz fajnie prowzrostowo. Też nie mamy niższego szczytu, niższego dołku, przepraszam, czyli poziom jest trzymany i, i też w dalszym ciągu mogą być dalsze wzrosty, chociaż tak naprawdę na logikę dawno każdy by się raczej spodziewał spadków, dlatego że korekta wzrostowa była już ponad pięćdziesiąt procent, co jest dużo na, na jednakże tak silny trend spadkowy. Ale na giełdzie y, rynek ma zawsze rację, a, a nie y, nasze interpretacje, tak? I do tego trzeba się dostosowywać.
Cały czas coraz bardziej realizuje się ten mój szalony scenariusz, że być może my wcale nie jesteśmy w bessie, tylko jesteśmy <laughs> cały czas w hossie, interpretując to tym, iż jesteśmy ponad linią trendu wzrostowego w długim terminie. Tutaj mi te opisy nachodzą już na sam wykres, więc muszę je troszkę odgarnąć. Ale tutaj widać, to jest świeca miesięczna z marca, zamknęła się cieniem ponad linią trendu wzrostowego. Teraz budujemy świecę kwietniową, jest zielona. Jeśli ona przejmie ten korpus tej świecy, a i chylimy się już do końca kwietnia, no to to będzie typowo prowzrostowe. I być może tak jak mieliśmy szybkie spadki, będziemy mieli szybkie wzrosty, kontynuacja wzrostów i <laughs> idziemy dalej do góry. Nic nie można wykluczyć. Dodruk jest na historyczną skalę, także nie trzeba tu się doszukiwać żadnej logiki co do gospodarki, zwolnienia i tak dalej. Jest jak jest, możemy do tego łapać każde ruchy, najlepiej właśnie z wykresu godzinnego, bo wtedy sobie ograniczamy ryzyko, wiemy gdzie jesteśmy. Jeśli będą niższe dołki, jeśli będzie średnia nachylona w dół, no to będziemy wiedzieć, że ok, jest odwrót i jedziemy w innym kierunku. Póki co niekoniecznie, walka trwa, jesteśmy tutaj w tym przedziale i nie należy wykluczać żadnego ze scenariuszy, może tak, bo, bo wszystko jest możliwe, kontynuacja w każdym kierunku jest możliwa. Stąd może także być kontynuacja w dół, jednakże dlatego, że jest to poziom oporu, ten seledynowy, także trzeba być tutaj czujnym. Sądzę, że niedługo będzie już rozstrzygnięcie, bo siedzimy na tym poziomie już jakiś czas, więc przydałoby się jakieś rozstrzygnięcie i większa zmienność, która być może nadejdzie właśnie w najbliższych sesjach giełdowych. Forex, eurodolar. No i właśnie, co tutaj z tym eurodolarem? Ostatnio we wtorek przewidywałam, że jednakże będą, będzie podejście do góry, tutaj z tego poziomu. Ono było, ale to nie należy zaliczyć do niczego. Mi tutaj poszła taka świeczka. Natomiast wczoraj tutaj narysowałam na wykresie pięciominutowym taką małą linię. Wsparcia to trzymało, natomiast poszło w dół. Nie? Poszło w dół i teraz siedzimy na, na dolnym ograniczeniu tego samego wsparcia. Więc trudno mi teraz wierzyć, że to z tego poziomu dalej będzie scenariusz prowzrostowy.
Natomiast, natomiast może tak, nie widzę tutaj setupu, tak? Nie widzę tu setupu na żadną ze stron, bo nie widzę setupu za bardzo do, do wzrostów. Jest poziom taki, jaki był w czwartek, na, w wtorek, natomiast nie został podjęty ten dialog, to, no to tu musiałaby być silne odbicie, żeby, tak, i oczywiście, jeśli nastąpi tu silne odbicie teraz, to przyłączę się z powrotem, iż będą wzrosty z, z tego poziomu. Natomiast musi być tutaj odbicie. Jeśli będzie odbicie, to jest fajny poziom do długiej pozycji w dalszym ciągu. Jeśli nie, jeśli będziemy mieli zanegowanie tego poziomu, no to, to też jest czysty obraz. Czyli musimy czekać w zasadzie, co się tutaj wydarzy. To jest też na piwocie dziennym, ten, ten żółty. Też sądzę, że to już jest tak napięte, że być może dzisiaj będziemy mieli rozstrzygnięcie tego na, na eurodolarze. Także fajnie obserwować te, tutaj ten dolny poziom. Być może będziemy mieli wskazówkę, w którym kierunku notowania idą. Funt do dolara w dalszym ciągu jakby nie obserwuję go za bardzo do tradingu, bo, bo co? No bo właśnie też jest trudny do odczytania. Tutaj zamknęłam ten wykres w takim kwadracie, gdyż notowania chodzą w przedziale i dopóki z niego nie wyjdą, też trudno coś tutaj określić. Czysty indeks dolara w dalszym ciągu na poziomie sto, bo trudno to uznać że za jakąkolwiek zmianę, troszkę wyżej, troszkę niżej, generalnie jest to poziom sto. Nasza para walutowa dolar do złotówki. Lekka zmiana, ale też nie za duża. Notowania wspięły się ponad tą linię tutaj oporu. Możemy ją sobie już wyrzucić. Natomiast też nie jest to przełomowe wyłamanie, dlatego że w dalszym ciągu jesteśmy ponad tym szczytem. Jest to trójkąt, bez wątpienia cała ta korekta to jest trójkąt. Trójkąty są jakby no takie bez okazji za bardzo, jest to takie konsolidacja, nie dająca za dużo okazji do zajęcia pozycji. Jest to niezdecydowanie, czyli nie ma, nie możemy z tego odczytać nic, nic konkretnego. Jeśli chodzi o złoto, złoto bardzo ładnie technicznie się zachowuje, odbiło, doszło tutaj do tych poziomów szczytów, genialnie odbiło z tego poziomu. I teraz co? I teraz można oczekiwać kontynuacji tego ruchu wzrostowego, dlatego że złoto bardzo fajne ma wzrosty i ma dalszy potencjał do, do fajnych wzrostów, czyli trend is your friend. Jak na złocie jest to jak najbardziej prawdziwe. Jeśli chodzi o srebro, To, jak wiecie, moja opinia jest już inna, dlatego że są, znajduje się ponad poziomem z początku roku. My mieliśmy tu bardzo silne spadki, nie zostały one odrobione, więc tutaj takiego hura optymizmu na srebrze z pewnością nie ma. Słowo na temat ropy. Tutaj jest taki fundusz U S O, on jest najpopularniejszym funduszem, który daje ekspozycję na ropę. I on teraz no, jest jakby bardzo dużym ryzykiem obciążony, dlatego że on inwestuje w te kontrakty terminowe z najbliższym terminem wykupu, czyli na, on kupuje zawsze najbliższe kontrakty terminowe i y, jego stratą będzie y, różnica między ostatnimi kontraktami a tymi, które kupi. Czyli jeśli ostatnie kontrakty kupił drogo, a teraz będzie musiał kupić kolejne bardzo, bardzo tanio, no to różnica jego będzie, będzie stratą i to nieciekawie wygląda właśnie dla U S O tutaj w krótkim terminie. Funduszem, który w ogóle generalnie ropa jest obciążona przeogromnym ryzykiem i, i nikomu tego jakby nie zalecałabym w ogóle inwestowania w ten sektor. Natomiast inwestorzy, którzy już i tak są zainteresowani zdobyciem ekspozycji na, na taki surowiec, to być może lepszym pomysłem będzie ten fundusz, nie ten, tylko ten U S L. On inwestuje, jego ryzyko jest rozłożone, dlatego że on ma w swoim portfelu wszystkie kontrakty terminowe na cały rok, czyli jego ryzyko na krótki, na krótkoterminowe jest tylko tam jedna dwunasta część, tak? Czyli on nie będzie także odzwierciedlał zysków w krótkim terminie tak dużo jak być może U S O, natomiast też będzie stabilniejszy i jest obarczony mniejszym ryzykiem przez to. Natomiast i ten, i ten dla mnie jest to e, niezgodne z moją filozofią, dlatego że ja inwestuję z trendem, takie jakby jestem zwolennikiem takiego inwestowania, czyli przyłączania się tam, gdzie już są duzi inwestorzy, gdzie już jest uformowany trend, są jakieś informacje, jest popyt i, yy, i po prostu trend jest twoim przyjacielem, a nigdy na odwrót. Czyli tak to. Tutaj mam te kilka akcji, jeszcze rzut okiem na tą biotechnologię. O, to, no, to, to, to jest właśnie taki jeden przykład, że trend is your friend. Był trend, jest konsolidacja, jest kolejny, idzie popyt, także są jakby tutaj przesłanki do tego, że ten ruch będzie kontynuowany. Oczywiście, jak zawsze, nie mamy pewności, czy tak będzie, natomiast pewne, pewne przesłanki to i owszem.
Dużo się, dużo się dzieje, dużo się może dziać, szczególnie tutaj na tych naszych indeksach giełdowych, bo to jest już zaczyna być naprawdę ciekawe, bo długi czas trwa korekta wzrostowa, długi czas trwa tutaj um, konsolidacja na tych szczytach, więc też tu powinno być jakieś rozstrzygnięcie w którąś ze stron, zarówno na dwóch indeksach giełdowych, zarówno na eurodole. Myślę, że coś tutaj się ruszy. Także mogą być okazje, należy to obserwować w ciągu dnia na interday, żeby móc wyłapać takie okazje. Dziękuję serdecznie za uwagę, życzę udanych inwestycji i udanego dnia. Dziękuję.